Cześć, nazywam się Sebastian Goszczyński. Dołączyłem do firmy Infor prawie na początku jej istnienia we Wrocławiu. Było to w roku dwa tysiące szesnastym w lipcu, czyli niedługo miną już trzy lata. Zacząłem od roli konsultanta w dziale Infor Managed Services. Po roku udało mi się awansować na pozycję team leadera, a od ponad sześciu miesięcy moją rolą jest kierowanie całym zespołem, zespołem wrocławskim, rola menedżera w teamie. Za co cenię Infor? Na pewno za ludzi, jakich tutaj poznałem i z jakimi współpracuję na co dzień. Jest to fantastyczna grupa zaangażowanych osób, które mogą się rozwijać, chcą się rozwijać i bez których nie byłbym na pewno w tym miejscu, w którym jestem w tym momencie. Na pewno za wyzwania. Mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że nigdy nie jest nudno, nigdy nie wiadomo, co przyniesie kolejny dzień. I na pewno ani zawodowo, ani na co dzień nie ma żadnej stagnacji. Ludzie, wyzwania, ale również dowolność w sensie kształtowania własnego rozwoju zawodowego. Firma daje możliwości swoim pracownikom do wybierania tej ścieżki, którą uważają za najbardziej atrakcyjną dla nich samych i rozwijania się w tym kierunku, w którym chcą podążać. Jeśli chodzi o mnie osobiście, to uwielbiam uprawiać sport. Gram od lat w tenisa ziemnego, bardzo lubię biegać. Oczywiście mogę to robić tylko w wolnym czasie, którego nie mam zbyt wiele ze względu na dwójkę synków, którzy potrzebują jeszcze sporo uwagi. Dzięki bardzo. Zapraszam Was do Infora, do odwiedzenia naszego biura i jakbyście mieli dodatkowe pytania, do kontaktu również ze mną na LinkedInie lub na Facebooku. Dzięki bardzo.